Miałam wtedy może z 12 lat i w pewien letni dzień jadłam sobie czereśnie. Oczywiście nie tak jak normalny człowiek, tylko wrzucałam je sobie w ten sposób i próbowałam złapać. Trochę ciemnego korektora, bo mam podkład za jasny. No i oczywiście była to świetna zabawa, dopóki nie wrzuciłam sobie jednej czereśni, która stanęła mi w gardle. I tu się pojawił pewien problem. Zaznaczę, że ta czereśnia była spora. Była naprawdę duża jak na czereśnię. To nie pomagało niestety mi na pewno. Nie mogłam też za bardzo nic powiedzieć. Ciężko byłoby wytłumaczyć komuś, co się stało, nie mówiąc tego. To znaczy mogłabym próbować, ale musiałabym po prostu szukać domowników. Nie wiedziałam w tamtym momencie, gdzie mogą być. Próba wydostania tego na zewnątrz niestety się nie powiodła. Czereśnia po prostu nie dawała za wygraną, że tak to ujmę. A mi całe moje 12-letnie życie przeleciało przed oczami. Wtedy doszłam do wniosku, że skoro w jedną stronę nie idzie, to trzeba spróbować w drugą, tak? Biegłam wtedy do kuchni i przysięgam, że wypiłam litrową butelkę wody duszkiem, tak o. I jakoś to poszło. Ale żeby nie było tak kolorowo, potem jeszcze przez dobre kilka dni miałam cały czas wrażenie, że ta czereśnia dalej tam siedzi. Potem na kilka miesięcy odrzuciło mnie totalnie od czereśni.